Witam w moim następnym odcinku. W tym odcinku będzie quiz, kolejna część. Wiem, że może już was nudzę tymi quizami, ale jak chcecie coś innego, to po prostu napiszcie inny pomysł na serię w komentarzu. A my lecimy z quizem. Zasady quizu są bardzo proste. Pierwsza zasada jest taka, że odpowiedzi będą na końcu, po wszystkich zdjęciach ptaków, a śpiew ptaków, który jest w tle, nie jest śpiewem ptaków, które są na zdjęciach. To już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobał. Jeśli Wam się podobał, to napiszcie o tym w komentarzu, dajcie lajka i może dajcie subskrypcję. Nic Was to nie kosztuje, a ja będę wtedy szczęśliwy i będę tworzył więcej takich fajnych wideo jak to. Więc nie zapomnijcie tego zrobić. No i koniecznie napiszcie w komentarzu pomysł na serię. Do widzenia!